W rodzinie mojej zawsze okej. Czasem pochmurny, czasem słoneczny dzień. W rodzinie mojej zawsze okej. Czasem pochmurny, czasem słoneczny dzień.
There's a place I have found in the shade.
Witajcie moi drodzy. Znowuż znajduję się na ulicy Nowe Sady, przy budynku, dawnym budynku, siedzibie Domu Samotnej Matki. Dlaczego? Bo chciałem wam opowiedzieć pewną historię, która właśnie tutaj się zaczęła. Historię pewnego kamienia. Jest rok dwa tysiące siódmy. Zaczynam pracę w Domu Samotnej Matki jako kapelan. Moją pasją, e, oprócz pracy duszpasterskiej jako księdza, są góry. Wyjeżdżam od czasu do czasu w góry, niejednokrotnie dosyć wysokie. I na najbliższe wakacje planowałem również wyjazd w wysokie góry, ale okazało się, że nic z tego wyjazdu nie będzie, ponieważ nie zgłosiła się odpowiednia liczba chętnych. No i pieniążki wróciły. A ponieważ wtedy z naszego lotniska imienia Reymonta co tydzień latały grupy do Izraela, pomyślałem, że może wraz z dwoma siostrami z Domu Samotnej Matki udamy się na pielgrzymkę do Izraela. Kiedy tym pomysłem podzieliłem się z siostrami, bardzo chętnie na to przystały. Po uzyskaniu oczywiście zgody przełożonych zaczęliśmy wszystko szykować. No wtedy, cóż, wyjazdy były bardzo tanie. Dolar był wtedy bardzo tani, dwa, około dwóch złotych, pielgrzymki również były dosyć tanie, więc udało nam się po prostu na tą pielgrzymkę do Ziemi Świętej się załapać. W tym czasie przyszła mi też taka myśl, taki pomysł, że gdyby nam się udało w czasie tej pielgrzymki pozyskać kamyczek może z Groty Mlecznej do, jako kamień węgielny do Domu Samotnej Matki, tego, który miał być niedługo wybudowany przy ulicy Broniewskiego jeden A. Podzieliłem się tym z siostrami. Siostry bardzo chętnie ten pomysł, siostry ten pomysł zaaprobowały, a siostra Franciszka, ówczesna dyrektor, powiedziała, że ma w Betlejem znajomego franciszkanina, brata Ananiasza, i może uda nam się z nim skontaktować, aby on pomógł nam taki kamień zorganizować. Próby skontaktowania się z nim tutaj z Polski nie przyniosły rezultatu, więc właściwie w dużym napięciu czekaliśmy na pielgrzymkę, czy uda nam się z nim spotkać i czy nam pomoże. A jaki efekt tego był, to opowiem Wam już przy nowo wybudowanym Domu Samotnej Matki przy ulicy Broniewskiego jeden A.
Zatem jak zakończyła się nasza pielgrzymka do Ziemi Świętej? No, muszę powiedzieć, że bardzo owocnie. Udało nam się wreszcie spotkać z bratem Ananiaszem. E, chociaż było to trudne, praktycznie od wylądowania w Tel Awiwie próbowaliśmy cały czas kontaktować się z nim, nie było to proste, ale kiedy dotarliśmy do Betlejem i trafiliśmy do Bazyliki Narodzenia, udało nam się spotkać. Umówiliśmy się wieczorem na, na spokojnie, na, na spotkanie, na rozmowę. I rzeczywiście wieczorem spotkaliśmy się tam przy klasztorze Franciszkanów, przy samej Bazylice Narodzenia i tak powiedzieliśmy nieśmiało, właściwie ja bardziej powiedziałem o tej naszej prośbie, że niedługo będziemy budować dom samotnej matki, że mamy taki pomysł, aby no właśnie, jako kamień węgielny znalazł się tam może kamień z Groty Mlecznej, właśnie z Betlejem, może pomógłby nam po prostu jakoś zdobyć ten kamień. Brat Ananiasz chwilę pomyślał, tak popatrzył na nas, mówi, no, no, no coś pomyślę, może nawet coś fajniejszego będę miał. Umówiliśmy się za trzy dni, w piątek już wieczorem przed naszym wylotem, w tym samym miejscu przyszliśmy i rzeczywiście niedługo później zjawił się brat Ananiasz, ale to, co przyniósł, to zaskoczyło nas i to bardzo. A co to jest dokładnie, jaki to kamień, to muszę was zaprosić do wnętrza domu samotnej matki, bo zaraz naprzeciwko wejścia ten kamień znajduje się. Został tam wmurowany właśnie jako kamień węgielny w czasie budowy domu samotnej matki. A zatem ruszamy do domu samotnej matki. Zapraszam. To właśnie tutaj, naprzeciwko wejścia, w tej pięknej szkatule, znajduje się kamień z groty Narodzenia Jezusa. Otrzymaliśmy go właśnie od Franciszkanów z Ziemi Świętej. Dodatkowo mamy potwierdzenie, że jest to autentyczny kamień z groty Narodzenia. Jest to potwierdzenie podpisane przez kustosza Ziemi Świętej, że kamień ten pochodzi z groty Narodzenia. A obok znajduje się cały akt erekcyjny podpisany przez wiele osób, które zaangażowały się w budowę domu samotnej matki.
Kamień ten, zanim został tutaj wmurowany, znalazł się w szopce, którą fundacja co roku stawia przy Bazylice Katedralnej, przy katedrze w Łodzi, właśnie na Boże Narodzenie, jako taki, można powiedzieć, dodatkowy element, który ubogacił całą ekspozycję, a właściwie pokazał, że właśnie w tej szopce przy katedrze znajduje się cząstka Groty Narodzenia, gdzie narodził się Jezus Chrystus. Kamień ten można tutaj oglądać, jest zalakowany jeszcze pieczęcią i z pieczęcią kustosza Ziemi Świętej. Także jest to, można powiedzieć, niezwykły kamień, praktycznie pewnego rodzaju relikwia, którą posiada Dom Samotnej Matki.